Cześć wszystkim, Angel666, Tester Gier. Słuchajcie, dzisiaj sam nie wierzę w to, co wam pokazuję. Pokazuję wam grę jako fan gier wyścigowych i strzelanek, generalnie akcji, rozwałki, demolki. Walking Simulator, chill, casual relaxing, choice matter. Gdyby ktoś nie wiedział, o co chodzi, no to generalnie gra, która macie wyluzować, zrelaksować, nie zdenerwować. Tak, takie gry istnieją, słuchajcie. A ja tą grę odkryłem dzięki temu, że śledzę polskie gry i między innymi twórcę Kurki Games. To akurat jest produkcja, na którą najbardziej ich czekam z tego, co mają dostępne, ale naturalnie wpadnijcie zaobserwować na Steamie. Garage 5, które tutaj widzicie, no ma tylko tą jedną grę, ale my zobaczmy się już w samej grze, bo naprawdę, słuchajcie, jest ciekawie, jest nietypowo i już nie mogę się doczekać, żeby wam tą grę pokazać. No dobra, startujemy. Lo-fi Life. Tak, wiem, menu troszkę nie zachęca, że tak powiem. Do wyboru w opcjach jest polski język, ale generalnie go w grze nie ma. Naprawdę, nie jest potrzebne. Gdybyście się zastanawiali, na co w tej chwili patrzymy, to jest to pajęczyna pod sufitem. Ale pokażmy wam samą grę. Tak, jesteśmy w takim oto pokoju. Pokoju, w którym myślę każdy z nas może się utożsamić. Trochę bałaganu, no widać, że tu jakaś nastąpiła ledwo co wprowadzka. I co mamy dziwnego? Jakiś zegar, ale zegar się nie rusza. Od razu wam powiem, że jak tylko bym poszedł tam do drugiego pomieszczenia, który jest łazienką, to już zaraz by się wszystko zaczęło dziać. Jestem bardzo zajawiony tą grą i zaskoczony, że to coś takiego mi się spodobało. Tak jak wam mówiłem, przecież tu to jest chill, totalny relaks. No patrzcie, możemy sobie odpocząć minutkę na krześle. Kosztuje nas to 10 sekund. Bo co jest ważne, żebym wam powiedział, w tej grze każda czynność kosztuje was czas. Czas, którego tak naprawdę nie mamy, bo żyjemy w coraz większym pośpiechu. Każdy rano wstaje, leci gdzieś do szkoły, do pracy, nie wiem, na zakupy, bo się z kimś umówił. I jednym słowem zasuwamy, zapieprzamy, mówiąc brzydko. A trzeba wyluzować. Wrzutki zagrać, chociaż w tej grze chyba to jest niemożliwe z tego, co pamiętam. Ale dobra, wstajemy, słuchajcie. Obudziliśmy się na naszym łóżeczku. No to co? Pościelmy łóżko i już zaczyna się nasz dzień. Co robimy po tym, jak wstajemy? No, ja czasami idę się wykąpać. I przy okazji zrobiliśmy trzecią potrzebę. A tu... Cześć piękna.
Mamy lustro, więc umyjmy zęby i zobaczmy, jaki jest fajny humor. Use someone else's toothbrush, czyli skorzystaj z kogoś innego szczoteczki. Co prawda, tutaj nie widzę drugiej szczoteczki, no ale dobra, ogolimy się. Jakby ktoś był, że tak powiem, chory, no to jakieś tabletki sobie można wziąć. No i co? I żeby wyjść, trzeba wziąć kluczyk z domu. Możemy wziąć listę zakupów, czy nie możemy wziąć listy zakupów? Możemy. Jakaś studencka lodówka, samo piwo. <laughs> Słuchajcie, mamy mało czasu, mamy 3 sekundy, musimy pędzić, ale ja wam obiecuję, że tu jeszcze wrócimy do tego pomieszczenia. Wychodzimy. I co? I zaczynamy nowy dzień. Zaskakujące. Normalny dzień na uniwersytecie. Spróbuj nie spóźnić się na zajęcia. Budzi nas budzik. O, nie chce mi się wstawać. Daj mi jeszcze pospać. I proszę bardzo, macie w tej grze wybór. Możecie 5 minut dłużej pospać albo wstać. Ja jestem sumiennym gościem, staram się wrzucać wam codziennie odcinki na kanał. Mówię staram, bo nie zawsze mi się to udaje. A jeszcze można sobie dżemkę uciąć, ale nie, nie, mówiłem, że jestem sumienny. No i że jestem sumienny, ustawimy czas sobie 30 minut wcześniej. Ale teraz zapalmy, chociaż nie palę i nie popieram palenia, ale zróbmy to jak należy. Kluczyki, no weźmiemy po tym, jak się wykąpiemy. Bo trzeba wziąć prysznic, prawda? I ząbki umyć. Nie golę się codziennie, no to się nie golimy. A, jeszcze można by skorzystać z kibelka, no a jak skorzystaliśmy z kibelka, to trzeba umyć ręce i o nie, o nie, kończy się nam czas. Trzeba wziąć kluczyk. Ups. Jesteśmy spóźnieni. Lecimy. Słuchajcie, ta gra tak naprawdę nie wymaga od was tego pośpiechu. Wstaliśmy. I teraz zobaczcie, mamy tylko 30 dni, ale mam to totalnie w nosie. Porozkoszujmy się tym, co możemy tutaj porobić w tym pomieszczeniu. Patrzcie. Patrzcie, ile wraz z kolejnymi dniami przybywa nam aktywności. Mało tego, słuchajcie, tu nawet możemy posprzątać sobie, proszę. Puszki stare posprzątać, jakieś śmietki. Tylko czasami trzeba się dobrze ustawić, żeby coś zrobić.
O! Mamy to. Take a phone. Co prawda nie widzę telefonu, widzę samą ładowarkę wpiętą, ale co tam. Ktoś lubi statuetki? Możemy je pooglądać, a ktoś się wkurza, że za dużo się niej bawi? No to wyleciała właśnie przez okno. A zobaczcie, co jest, słuchajcie, za oknem. Widzicie to? No wiem, możecie nie rozpoznać tych kształtów. To jest Fiat 125P. A czemu? A dobra, zobaczmy na pogodę. Ojejku, jaki już jestem spóźniony. Nie, nie, nie palę. Może byśmy coś zjedli. Przecież na głodnego nie pójdziemy, prawda? Czy tu jeszcze coś dało się zrobić? Chyba nie, ale patrzcie, możemy sobie sziszę wyczyścić. No, jak mówiłem, wrzutki niestety się nie da w demie zagrać, ale możemy nawet książkę poczytać. Fajne plakaty są. Taki klimacik pasujący do tego pokoju. Patrzcie, możemy się z kotem pobawić. Aż pomachał ogonem, trochę przeciągnął się. No, naprawdę jest to strasznie, strasznie fajne. O, możemy sobie, zobaczcie, ponieważ mamy współlokatora, zgadnąć hasło z jego komputera. No, kto by wpadł na to, no? No tylko jakiś żartowniś przecież. Dobra, no to wychodzimy. Ale jestem spóźniony. Uuu, się podziało. Finalny egzamin. Musimy się skupić. To wstajemy. Finalny egzamin. Ja osobiście na Głodomora nie pójdę. Idziemy się wykąpać, wytrzeć. Robimy pełną higienę, a dla jaj użyjmy sobie szczoteczki kogoś innego, chociaż nie polecam tego. Weźmy jakieś tabletki na skupienie się. O, o, już mi nie wystarczy umyć rąk. Aha, nie mogę już szafy otworzyć, nie pokażę wam tego. Musicie to sami zobaczyć. Pędzę na egzamin. O nie, coś mi się porypało. To jednak dzisiaj był ten egzamin. <laughs> Dobra, to jednak wam pokażę. W szafie, słuchajcie, wyciągnęliśmy sobie ciuszki. Szkoda, że jeszcze nie ma funkcjonalności, żeby je założyć. Ale podoba mi się, że każda czynność kosztuje czas, bo przecież tak jest w prawdziwym życiu. Sziszka. Ale pamiętajcie, palenie szkodzi, nawet sziszy, elektryki, te całe inne badziewia. Ja tego nie popieram, nie próbuję. Ja tam wolę się napić dobrego wina, piwa, bo jak widzicie, jestem już pełnoletni i mogę. No, gdybyśmy jeszcze chcieli, to możemy sobie budzik ustawić wcześniej. I generalnie co? No te aktywności, jak widzicie, w tym demku się powtarzają.
Ale przez tą muzykę, przez tą grafikę czuję się po prostu tak wyluzowany. Patrzcie, tak się wyluzuję, że nawet sobie dżemkę jeszcze pykniemy. Ale aż 15 minut na to straciliśmy. No to co? Spojrzę tylko na nią, żeby dodać weny sobie. I lecimy do szkoły. Czy zdałem? Proszę bardzo! Graduation Day! Oh yeah! Wypadałoby się chyba nie spóźnić, co? Powiem wam tak, tak zaspoileruję. W zależności od tego, co robicie, to trochę zmienia się rozgrywka. Tyle wam powiem. Ale nic wam więcej nie powiem. W sumie powinienem się chyba najpierw wysikać, a potem brać kąpiel, bo bym nie musiał już myć rąk. No ale teraz się trochę zrobiłem w konia. To kawy bym się napił, chociaż ja kawy też nie piję, słuchajcie. Nie lubię kawy. Ale nie wspomniałem wam, Fiat 125P, bo ta gra jest to gra Sylwestra Osika, polskiego twórcy, którego na moim kanale mogliście zobaczyć już recenzję gry. Zresztą zaraz wam ją przypomnę, a może to zrobię właśnie o tak. Tak, to ta gra. No i co? Skoro to już koniec i będę się rozstawał, to może zgadnę hasło? No nie. Lecimy. Ale, Graduation Day już był. Co jest grane? To ciekawe. To ciekawe, a spróbujmy zrobić tak. Uuu. No takiego rozwiązania nie próbowałem. Jeszcze. Bo powiem wam, że jak się w to bawiłem, a bawiłem się w to trochę. A zobaczmy, co się stanie, jak tak będę podsypiał. Bo przecież kto nam broni to zrobić w tej grze? A co tam? I jeszcze sobie pośpijmy? <laughs> Rozwala mnie to po prostu. Te możliwości, które są w tej grze. Takie niby proste. No dobra, już przestań mi dzwonić nad uchem. Ale zróbmy sobie jeszcze dżemkę. Teraz. O nie, ja chciałem łóżko pościelić. O, nie da się. Usiądźmy na krzesełku, zanim się pójdziemy wykąpać. Teraz zrobimy tak wszystko totalnie inaczej. Najpierw zabiorę kluczyki.
No dobra, listę zakupów, zjem coś. Spróbuję to wredne hasło zgadnąć. A, nie dało się dalej. No i znowu... Nie, no ja się miałem najpierw wysikać, potem wykąpać, potem wytrzeć. No dobra, ogolimy się. Tabletek nie bierzemy. No tutaj... O, sziszę trzeba wyczyścić. A, książkę bym jeszcze poczytał. Czytacie w ogóle książki? Bo mi się zdarza. Czasami audiobooka posłucham. Szkoda, że nie da się poćwiczyć hantelkami. O, jak ja lubię ćwiczyć hantelkami. Albo sztangą. A, bez tego nie mogę żyć. 5 razy w tygodniu muszę ćwiczyć. Normalnie jestem uzależniony od tej adrenaliny, od wysiłku, od dbania o siebie. Ja tak mogę, słuchajcie, siedzieć w tym pokoju. I aż się nie chcę wychodzić. Start a new day! Wow! Ludziska, po raz pierwszy to widzę! Wow! Odkryłem coś nowego razem z wami, ale czadzior! Zabawa na koncercie! Uaaaa! <laughs> To co uwielbiam robić. Uwielbiam chodzić na metalowe koncerty. Ale teraz mogłaby się zmienić muzyka. Halo, Sylwek, weź wrzuć tutaj coś metalowego z polskiego podziemia. Mogę ci podrzucić propozycję kapel, jeżeli będziesz tylko chciał. Bo uwielbiam polskie podziemie. Od lat. Wierny polskiej scenie, polskiej muzyce. Trzeba wspierać Polskę. I dlatego wspieram polskie kapele. No i co? Słuchajcie, ja tego nigdy nie miałem wcześniej. Nie wiem co teraz. Ale jazzy. To się nazywa zrecenzować demko, które przeszedłem teoretycznie kilkukrotnie, ale ono się inaczej kończyło. Więc sprawdźcie wy, czy ta gra nie ma jeszcze jakiegoś zakończenia i dajcie mi o tym znać w komentarzach. A ja jeszcze tylko wam coś zaraz przypomnę na zakończenie. No dobra, to już wam pokazywałem tą stronę. Pamiętajcie, żeby dodać grę do listy życzeń i można też sprawdzić, co Sylwester Osik właśnie wydał. I teraz chyba powinniście pamiętać ten materiał z tej gry, bo przecież ja już ją wam pokazywałem. Ale ponieważ to nie jest materiał o tej grze, więc klasycznie odsyłam was, zalinkuję zresztą ten materiał, możecie sobie zobaczyć, sprawdzić, bo ta ma gra, słuchajcie, prolog, czyli właśnie to, co wam pokazywałem. Ale to robię tylko po to, żeby Jeszcze bardziej wypromować Sylwestra, polskie gry, bo to jest moja misja na YouTubie, słuchajcie. No to co, nie przynudzam, Angel666, tester gier, mam nadzieję, że majóweczka wam się udała, bo ja już za parę godzin po tym jak pójdę wstać, no muszę iść do roboty, wy pewnie do szkoły albo też do pracy. Życie. Także pamiętajcie, wyluzujcie, dajcie sobie chwilę i grajcie w Lo-Fi Life. Czekajcie na tego premierę, bo ten tytuł chyba potrafi nieźle zaskoczyć. No dobra, słuchajcie. Jak widzicie, ja już to trochę sobie popykałem. Zresztą prawie mam godzinę spędzoną w grze, gdzie są dwa pokoje. Czujecie klimat? No chyba czujecie razem ze mną. Mam nadzieję. Okej, siemka wszystkim. Cześć, heja.